Do oglądania 140 odcinka Faktów Czwórki zaprasza Emilia Regiec. Dzisiejszy program wraz ze mną poprowadzą
Ola?
I Julka.
W programie zobaczymy
Dzień Chłopaka, Noc Naukowców w Krakowie, Światowy Dzień Zwierząt, Rok Janusza Korczaka, bierzemy udział w akcjach charytatywnych, powiatowe biegi przełajowe.
Dzień Chłopaka zapisał się już na stałe w tradycję niektórych klas. Czy wy w klasie zrobiłyście niespodziankę swoim kolegom?
Tak, pamiętaliśmy o ich święcie.
Niektóre klasy zaprosiły nas do siebie z tej okazji. Zobaczmy, jak to wyglądało.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam.
Dzisiaj w naszej klasie był Dzień Chłopaka. Śpiewaliśmy im 100 lat i rozdawaliśmy im prezenty i składaliśmy życzenia.
W klasie pierwszej A chłopcy byli bardzo zaskoczeni niespodzianką, jaką zrobiły im koleżanki. Była to pierwsza uroczystość klasowa. O tym miłym dniu pamiętały również dziewczyny z klas czwartej A, szóstej A i szóstej C.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka!
Dziękujemy naszym koleżankom za te wszystkie fajne prezenty. To naprawdę była dla nas wielka niespodzianka.
Mamy nadzieję, że chłopcy będą pamiętali o marcowym święcie kobiet. Czy macie jakieś ciekawe informacje z tego tygodnia?
Tak, wiem, że członkowie kółka krajoznawczo-turystycznego byli na wycieczce w Krakowie.
Była to Noc Naukowców, która co roku przyciąga wielu młodych ludzi ciekawych wiedzy i świata.
Wszyscy, którzy tam byli, na pewno z niecierpliwością czekają na następną taką imprezę.
Pokażemy Wam kilka migawek zdjęciowych z tej wycieczki.
Już po raz szósty w Krakowie została zorganizowana Małopolska Noc Naukowców. Główną ideą wydarzenia jest popularyzacja nauki wśród mieszkańców Małopolski, a także przybliżenie dzieciom i młodzieży zawodu naukowca oraz zachęcenie ich do wybrania kariery naukowej.
Program wydarzenia został przygotowany tak, aby każdy uczestnik, w zależności od wieku lub zainteresowań, znalazł coś ciekawego dla siebie. W czasie Małopolskiej Nocy Naukowców 2012 odbyły się pokazy, eksperymenty z udziałem publiczności, warsztaty, spotkania z naukowcami. Otwarte zostały drzwi do laboratoriów naukowych, zorganizowano także liczne konkursy, gry i zabawy.
4 październik to Światowy Dzień Zwierząt. Czy mamy jakieś informacje na ten temat?
Szkolne Koło Ligi Ochrony Przyrody przygotowało w holu szkoły gazetkę.
Zapytaliśmy również kilku uczniów, jak dbają o swoje zwierzaki.
Światowy Dzień Zwierząt obchodzimy tradycyjnie na początku października. Wtedy bowiem przypada rocznica śmierci świętego Franciszka z Asyżu, założyciela zakonu Ojców Franciszkanów, wielkiego przyjaciela i patrona zwierząt. Przypominamy, że nasz szkolny LOP współpracuje ze schroniskiem dla zwierząt w Oświęcimiu. W okresie jesiennym i zimowym przyłączmy się do akcji pomocy zwierzakom.
Mój piesio nazywa się Maksio. Bardzo często go czeszę. Mój piesek ma na imię Maciuś i bardzo się cieszę, jak go głaskam.
Mam żółwia, nazywa się Michał i karmię go suszonymi krewetkami.
Mam na imię Madzia i mam pieska, nazywa się Figa i jest szczeniakiem. I często z nim wychodzę na spacer.
Mam na imię Oliwia Ładej. Mam kota, który się nazywa Kreulia. Karmię go. Mam na imię Asia, mam dwa chomiki. Sprzątam im często klatkę i daję im jeść.
Mam na imię Jaś. Mam pieska, który ma na imię Luka i codziennie nalewam mu wody do miski.
Mam świnkę morską, którą się zawsze opiekuję, którą czasami wypuszczam i daję jej trawę.
Mam w domu małego szczeniaczka Jorka. Daję mu jedzonko i wodę do picia. Często się z nim bawię.
Mam chomika i wymieniam mu codziennie wodę.
Mam koszatniczkę, która ma na imię Franek. Codziennie się z nim bawię i daję mu jedzenie.
Mam psa o imieniu Zigzag. Często wychodzę z nim na spacery.
Mam w domu małego Jorka. Zawsze wyprowadzę go na pole i karmię wątróbką.
Przy wejściu do biblioteki również jest ciekawa gazetka. Czy wiecie, na jaki temat?
Gazetka ta dotyczy Janusza Korczaka, ponieważ rok 2012 został ogłoszony rokiem jego pamięci.
Czy wiecie, co napisał Janusz Korczak? Na to pytanie odpowiedziało nam kilku uczniów.
Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił rok 2012 rokiem Janusza Korczaka. Inicjatywę w tej sprawie zgłosił Rzecznik Praw Dziecka Marek Michalak, przypominając, że w tym roku przypada 70. rocznica śmierci Janusza Korczaka i 100. rocznica założenia przez niego Domu Sierot w Warszawie.
Janusz Korczak to człowiek, który pomagał ludziom. Janusz Korczak napisał książki dla dzieci. Był dobrym człowiekiem.
Janusz Korczak napisał m.in. książkę pod tytułem Kajtuś Czarodziej.
Napisał książkę Król Maciuś I.
Najpopularniejszą książką Korczaka jest Król Maciuś I.
Zachęcamy do czytania książek Janusza Korczaka.
W naszej szkole trwa kolejna akcja charytatywna. Może Ola powie nam coś więcej.
Tym razem zbieramy wszelkiego rodzaju materiały papiernicze, kredki i przybory do prac plastycznych.
Z kamerą byliśmy już w kilku klasach, które rozpoczęły zbiórkę.
Nasza szkoła uczestniczy w zbiórce materiałów plastycznych Pomalujmy świat chorym dzieciom. Zbieramy kolorowanki, kredki, farby, pędzle, bloki. Wszystkie zebrane przybory zostaną przekazane Uniwersyteckiemu Szpitalowi Dziecięcemu w Krakowie i powędrują głównie na oddział onkologiczny.
W naszej szkole zbieramy materiały plastyczne dla dzieci chorujących na nowotwór.
Przyniosłam mnóstwo kolorowanek dla dzieci chorych na nowotwór.
Przynieśliśmy kredki na chorych dzieci.
A ja przyniosłam kolorowe pastele. Zapraszamy wszystkich do udziału w tej akcji.
Przynoście kredki, kolorowanki i bloki rysunkowe.
Cieszymy się, że możemy chorym dzieciom pomagać.
Liczymy na Was. Mamy nadzieję, że i tym razem akcja zakończy się wielkim sukcesem. Czy mamy już wyniki z powiatowych biegów przełajowych?
Tak, nasz kolega Dominik Augustyn zdobył medal.
Popatrzmy na finał biegów, w którym brali udział uczniowie naszej szkoły.
W powiatowych Igrzyskach Młodzieży Szkolnej w indywidualnych biegach przełajowych wzięło udział 5 dziewcząt i 6 chłopaków z naszej szkoły. Zawody te były równocześnie kwalifikacją do wojewódzkich igrzysk w biegach przełajowych. W biegu na 1000 metrów klas czwartych Dominik Augustyn zajął trzecie miejsce, zdobywając medal. W ten sposób zakwalifikował się do finałów wojewódzkich. W biegu na 800 metrów dziewcząt Monika Wojtacha i Julia Wieczorek z klas piątych oraz Zuzia Bartula z klasy szóstej okazały się najlepsze z naszej ekipy i będą brały udział w zawodach wojewódzkich. Informacje na ten temat przekażemy w następnym odcinku.
Dziękuję Oli i Julce za pomoc w przeprowadzeniu tego odcinka. Żegnamy się już z Wami. Program prowadziła Emilia Regiec.
Oglądajcie nas! Pa, pa!